3DO.
Nim stał się nieśmiertelnym bohaterem, Tarnum był królem barbarzyńców. Przez lata nikt nie był w stanie przerwać jego rządów terroru, ale przecież w naturze wszystko ma swój koniec. Po śmierci Tarnum znalazł się w legendarnej sali osądu i stanął przed zgromadzeniem starożytnych. I tam właśnie przodkowie uznali go niegodnym wkroczenia do raju. A więc odesłali go na powrót między śmiertelników. Ale wybiegam zbyt daleko naprzód. Chcesz przecież wiedzieć, jak został królem.
Dobra. To mając wstęp za sobą, o Jezus, to jest za głośno. Mając wstęp za sobą, to możemy sobie zacząć giereczkę. Ja mam na imię Andrzej, będziemy sobie grać na poziomie casualowym. Nie zobaczycie tutaj wspaniałych chainów ani boskich place'ów jak na Mistrzostwach Polski. I też nie będzie tutaj dobrego lektora, który by potrafił czytać poprawnie. No dobra, zobaczmy. Mówisz więc, że jesteś historykiem. Szlachetne zajęcie. Muszę przyznać, że zdziwiłem się dostając twą wiadomość. Tym bardziej byłem oszołomiony, że znasz mój sekret. Pomimo braku kilku szczegółów, zapis mego życia zdaje się być kompletny. Może pewnego dnia spotkamy się i wyjaśnisz, jak dokonałeś tego czynu. I tak, jest dziura w twoich zapisach. Mą pierwszą reakcją było podarcie listu. To okres życia, którego wolałbym nie pamiętać. Wolałbym nie przeżywać ponownie. Ale kilka dni później dotarło do mnie, że jeśli jest jakakolwiek lekcja lub morał, to kryje się w mrocznych czasach sprzed nieśmiertelnego bohatera. Zbyt często początki wypełnione są bólem i żałością. Ma opowieść nie jest wyjątkiem. Zgodzę się ci pomóc pod jednym warunkiem. Niczego nie pojmuj i niczego nie zmieniaj. Zwłaszcza jeśli sprawia, że wyglądam lepiej. Me życie powinno być spisane takie, jakie jest lub wcale. Tarnum, nieśmiertelny bohater. Dobra, zaczynamy.
Informacja o kampanii. Zanim Tauron stał się nieśmiertelnym bohaterem, był barbarzyńcą, który zrzucił kajdany niewolnictwa ze swego ludu. Oto jego opowieść, a zarazem jego upadek. Król barbarzyńców. Aby obłowić się... Przepraszam, aby obwołać? To jest w ogóle prawdziwe słowo? Aby obwołać się królem barbarzyńców, Tauron musi pokonać obecnego przywódcę klanu Rabaka. Wszyscy bohaterowie są ograniczeni do 6. poziomu, ale Tauron i dwaj jego najsilniejsi bohaterowie przejdą wraz z nim do kolejnego scenariusza. Oczywiście będziemy grać... O, zagramy sobie na bardzo wysokim poziomie trudności. I weźmiemy hobgoblinów, bo dowodzenie jest bez sensu na wielu płaszczyznach. No i co? Zobaczmy filmik, jeśli jakiś jest.
Wiedząc, jak się to wszystko zaczęło, lepiej zrozumiesz Tarnuma, wybory, jakich dokonał oraz powody, dla których przodkowie dali mu drugą szansę. Jego rodacy od pokoleń cierpieli w niewoli imperium Brakadun i jego popleczników, ludzi takich jak brutalny Rabak, który władał barbarzyńcami niczym król, lecz nie dbał o nich wcale.
Dobra, czyli musimy zgnieść robaka. W twoją stronę kuśtyka starzec, płosząc po drodze kilka owiec i wpada wprost w twoje ramiona. Wówczas dopiero zauważasz strzałę w jego plecach. Jest osłabiony utratą krwi. Ale gdy chwyta cię za rękę, nie możesz jej wyrwać. Mówi, że jest bardem. Jednym z ostatnich, jacy jeszcze zostali na świecie. Trudno w to uwierzyć, biorąc pod uwagę, że strażnicy ustnej historii twojego ludu zostali wiele lat temu wyjęci spod prawa przez cesarstwo Brakadum. <laughs> Za rozpowszechnienie heroicznych opowieści podrywających barbarzyńców do zbrojnych powstań. Nim umarł, stary bard zebrał siły, by opowiedzieć ostatnią w swoim życiu historię. Prawdziwą historię twojego ludu, którą królowie magowie próbowali ukryć. Twoi rodacy nie zawsze byli niewolnikami cesarstwa Brakadum. <laughs> Będziemy bawić ta nazwa. W sensie sposób wypowiadania jej. Dawno temu jeden z przodków twojego klanu, wielki wojownik imieniem Jark, zebrał nieprzeliczone hordy i podbił całą ziemię od morza do morza, również Brakadum. W miarę słów starca, Jezus. Twoje ręce zaczęły bić coraz żywiej. Czemu serce? Czemu przeczytałem serce jako ręce? Dobra, nieważne. To prawie jak W dziecięcych zabawkach z lat młodości, gdy ukrywałeś się w leśnej głuszy z dala od wścibskich oczu. Z kijem zamiast miecza walczyłeś ze złymi czarownikami, ale gdy dorosłeś, odrzuciłeś te gry jako dziecięce fantazje. A to się kiedyś stało. Stało się naprawdę. Ale wspominając obecnych przywódców klanu, nie możesz sobie wyobrazić, by ci zapici głupcy z obwisłymi brzuchami mogli prowadzić armię, a tym bardziej zwycięskie bitwy. Co stało się z odwagą twoich rodaków? Dobra, dowiemy się. Ulepszymy sobie gobliny, bo mamy armię ze 100 goblinów, jak dobrze pamiętam. Bardziej się to przyda niż po prostu kolejne zasoby w wilki. Kupimy sobie jakiegoś bohatera. O, wspaniale. Nie ma za głośno muzyki, nie, ale ja sobie jeszcze muzykę przyciszę. To weź, to zostaw. Na odwrót, ale okej. Dobra. Dobra, i ty idź zwiedzać. Może się przyłączą te hop gobliny? Byłoby miło, okej, mamy to. Jest to mapa SK, ale możemy też tutaj levelować. Pytanie, czy chcemy levelować poprzez zdobywanie doświadczenia z zabijania potworków, czy chcemy levelować za pomocą expa. Szósty poziom. Pytanie też, czy mogę mieć księgę zaklęć? Weźmiemy złoto, a z drugiej skrzyni weźmiemy doświadczenie. Dowodzenie raczej nie będzie potrzebne. Przynajmniej nie w tej misji. Aha, tam jeszcze był jeden bohater, który też był z naszego O, kolejny też? Wow, ale fart. Co ma? 6 speeda 7. Dobra, zamienimy się armią. Podbito? Okej, dobra. Czyli tutaj sobie zrobimy chaina jednak.
Powinien dobiec? Tak, w następnej turze dobiegnie, okej. O, to jeszcze wilki przyniesie. Dobra, daj mi wilki w takim razie. Czy strzelcy? O, wilki, dobra. Tych roków powinniśmy być w stanie pokonać. Powinniśmy wziąć jeszcze ten koszarę odwiedzić, a później robić chaina, ale okej. Na pewno się nie uda tego zrobić w jednym biegu, także przekażemy tych hobgobliny naszemu głównemu bohaterowi. Czy on ma specjalność jednorożca, które nawet nie są jednorożcami, tylko skutecznością ataku. Dobra, okej. I sobie z nich zrobimy mięso armatnie. Tych damy tu. Coś w ten deseń spróbujmy zagrać. Okej, spróbujmy zagrać lepiej niż komputer. Nie uda się tutaj kontry ściągnąć, to w takim razie zablokujmy sobie nasze ulepszone hobgobliny po to, żeby właśnie nie mieć problemów w następnej turze przez roki. Czekaj. Ty też czekaj. Ty się wbij. Tym power stackiem zbijemy sobie trójeczkę, a wilkami zaatakujemy w dwójkę. Chyba zaatakowałem jedenastką goblinów. Okej. A, miało być dokładnie na odwrót. <laughs> No dobra, nie wiem, czy zrobiłem lepiej niż komputer, ale zostawiamy już tak. <laughs> Misklikłem, dobra. Jakie gargulce? Co wy tu mi? Ała. Chyba nie będę w stanie zrobić tego lepiej. Wydaje mi się, że gargulce przelecą całą mapę, więc nawet się nie zasłonię. One jeszcze dały czekaj, to na pewno przelecą całą mapę.
Czy coś mi da zbicie kontry? Gargulce i tak spadną na hita, więc tylko zmarnowałem goblina, ale mam jeszcze stratę w hop goblinach, więc w sumie nie najgorzej wyszło. Coś mi mówi, żeby iść w dół. Ile ich tu jest grupa? Mnóstwo. Przydałoby się kogoś, żeby zgarnąć jeszcze z koszar wojsko, żeby nasz główny bohater był odciążony. Desa powinno lepszyć wilki. Już teraz widzę, że wzięcie wilków było błędem. Ale okej. Tu jest miasto. Nie widać przez co strzeżone, ale zaraz tam podjedziemy. Nie wiem, czy nie wolę go mieć jako skauta, gdyby właśnie do odciążania ta runa i tak dalej. Urukowie, grupa. Może się dołączą? Nie dołączą się. 22 hobgoblinów, okej. Boję się, że mogę zagrać to gorzej niż komputer? Kurde, ten pies nie dojdzie. Nie, lepiej, dobra. Bierzemy to. Balistyka czy szczęście? Będę miał cyklopy. Niby. Ale szczęście z drugiej strony nie jest aż tak dobre. Obydwa spele są kiepskie. Weźmiemy balistykę, się przyda się bardziej niż szczęście w późniejszych fazach gry. Okej, tutaj jest teleport, czyli tędy nawet nie przejdziemy. O, za behemotami. Czyli musimy znaleźć teleport, dobra. Łucznictwo. Łucznictwo pozwoli nam sterowanie cyklopami sensowne. Nie, może niekoniecznie w tej kampanii, tutaj cyklopów mieć nie będziemy. O, nie stać mnie. No dobra. Roki na pewno chętnie przygarniemy. A weźmy kopalnię. Pozbierajmy. Rozważyłbym kupno jeszcze jednego bohatera, chyba że tutaj pójdziemy... A, nie przyjdziemy przez golemy. No dobra, trudno.
Myślałem, że twoi pobratyńcy będą zafascynowani historią Jagra. Jarga, jejku, za dużo alkoholu. Bym się napił Jagra, nie powiem, że nie. Podobnie jak ty, ale przywódca klanu, twego klanu, tylko roześmia się, słysząc o Jagru i jego potężnej hordzie. Bajeczka dla dzieci, nazwał twoją historię. Opowiedziana przez dziecka. <laughs> Przez dzieciaka. Krew zawrzała ci w żyłach. Gdy pozostali wybuchnęli śmiechem, to nie jest fantazja, to prawda. Co ty możesz wiedzieć, ty gruby goblinie? Krzyknąłeś. Tych słów nie można było cofnąć. Ale teraz nie zamierzałeś tego robić, nawet wiedząc, że przeciwnik jest potężniejszy i bardziej doświadczony niż ty. Nie poddałeś się, gdy przywódca wyzwał cię na pojedynek. Jark też by tego nie zrobił. Podobnie jak Jark, znalazłeś sposób, by zwyciężyć mimo przeciwności. Korzystając ze swej szybkości i siły, wzmocniony wściekłością, jakiej nigdy dotąd nie czułeś. Osłupiali członkowie klanów przyrzekli ci wierność jako swemu nowemu przywódcy. Okej. Ciekawy bohater. O, z Inferna. Czyli Kreganin. Paru przeciwników troli. No dobra, zróbmy to. Ale wcześniej sprawdźmy. Dobra, zajmijmy się wojskiem. Bo i tak tam nie dojadę w tej turze. Gnole, świnie, wiatrak. Czy dam radę świniom? Sprawdźmy. Dobra, bierzemy te straty. Pieniążki? A za nagami. Nagą jeszcze nie damy rady na 90%. Dwie kopalnie. Czyli statkiem będzie trzeba przepłynąć. No dobra. Ciekawe. Zakładam, że Tauruna nie będę mógł poddać. Ile wy macie szybkości? 7, czyli tyle samo co hop gobliny. Dobra, stajmy sobie desą tutaj.
Jeden z kapitanów zauważa, że będziesz potrzebował bardzo dużo złota, jeśli zamierzasz werbować armię. Jednym z łatwiejszych sposobów pozyskania go jest zatrzymanie złota w skarbcu, zamiast rozdawania go biedakom. Wow! <laughs> To tak jak w życiu. Warto też poszukać kopalni złota, takich jak ta na południu. Okej. Czyli ta pierwsza misja też daje nam informację, jak generalnie w Heroesy powinniśmy grać. Tylko ta kopalnia złota na południu jest raczej poza naszym aktualnym zasięgiem. Dobra, stuknij się desą. Czy ja będę potrzebował psy do walki z trollami? Pewnie tak. To po prostu silna jednostka. Ale spróbujemy bez, mimo wszystko. W sumie Desa dalej poleci z tą armią, przecież ma logistyka, no właśnie. I mam mądrość też. Na odwrót w takim razie. I Desa do miasta. Ulepszyć psy. I za chwilę zobaczymy, czy ulepszyć psy i dostarczyć psu. A, nie stać nas na ulepszenie psów. No dobra, no okej. Czy jest jakiś zasób, który nam to umożliwi? Czego nam brakuje? Drewna nam brakuje. Dobra. To nie zdobędziemy, nie zdobędziemy. Kupno bohatera by nam rozwiązało ten problem. Tylko że nie bardzo nas stać na kupno bohatera. Dobra, okej. Zapiszmy sobie tutaj, bo ta walka może być dość ryzykowna. Oj, ale już na pewno nie naokoło. Dobra, komputer dał radę? Nie rozdzieliłem sobie wojska. Nie ma czym kontry zbijać. Okej. Trolle się regenerują. Ale robią to tak jak wiedźmy, a nie tak jak wampiry. Dokąd wy dojdziecie? Wy jesteście w stanie mnie zaatakować już wszędzie. Czy tobą dobiegnę? Tobą dobiegnę. Zostańmy sobie tutaj.
O, przeżyło, czyli nie wylosowało się maksymalne. Dobra, lepiej niż komputer. Balistykę levelujemy. Pieniądze? Czy doświadczenie? <laughs> Dobra, widzę, że gra ułatwiła wybór. Drewno się przyda w następnej turze bardziej niż złoto, więc weźmiemy kopalnię drewna. Tutaj tura? Tura. Jedząc posiłek wspólnie ze swymi żołnierzami usłyszałeś, jak jeden z nich mówi, że wraca właśnie z tawerny, gdzie widział najemników skłonnych walczyć za naszą sprawę. Oczywiście nie za darmo. O wow. Dzięki za info. Czy ja mogę to zdobyć? Czy ja mogę to zdobyć? Chwila, trzeba pomyśleć, bo powinniśmy już iść pływać na morze. Tak, jestem w stanie dociągnąć to. O, tu jest przejście, które potrzebujemy, żeby się dostać w to miejsce. Czy tutaj prawdopodobnie jest niebieski? Za grupą cyklopów. Jest szósty dzień. Ja muszę iść w lewą stronę tak czy owak. Spróbujmy już coś oczyścić tutaj tymi psami. Des 2 warto tak czy owak desy rozwinąć. Tylko tutaj może być spory problem. Ustawmy sobie tak. Komputer zrobi spore straty. My spróbujemy zrobić mniejsze. Na razie przeczekamy. Golemy są wolne, więc daleko nie dobiegną, więc wystrzelamy po prostu tyle, ile się uda. Dokąd wy dojdziecie? Dotąd, dotąd. Nie powinien też dostać morale dodatnich. A po tej bitwie będziemy już kończyć raczej. Bo już materiał ma 25 minut. Więc zobaczymy jeszcze tylko tą bitwę i będziemy kończyć. Dobra.
Wy się poblokowaliście, cofnijmy o 1. Dokąd dojdzie mój power stack? Aha, nie mam power stacka tutaj przecież psy są moim power stackiem. Okej, jak się rzucą na niego, to źle go ustawiłem. <laughs> Jak się rzucą na niego, to psy już będą mogły wjeżdżać. Dokąd psy? Aha, czyli one się muszą rzucić na niego, czyli nim kontry nie ściągniemy. I nikim innym kontry nie ściągniemy. To wycofajmy go tutaj po prostu. Tą turę jeszcze przeczekamy. To już powinna być pełna strzałka. Dobra, zaatakuj. Kamienną skórę mam, dobra. Czy kamienna skóra mi będzie tutaj niezbędna? Nie wiem, któremu kontrę ściągnąłem. Okej. Czyli nie temu. Czy jestem w stanie mu kontrę ściągnąć? Jesteś, to poczekaj. Chciałem zablokować mu dojście do psa, ale to będzie niemożliwe. Tobą walniemy z ręki, bo kontra jest... Albo nie walniemy z ręki. Czyli tutaj nie ma opcji wszystkich z HD moda. No dobra. A, bo to chyba Hoda wprowadziła uderzenie z ręki. Dobrze. One dojdą. Ciebie postawmy tutaj. Lepiej jest stracić hobgobliny niż psy, więc tak to rozegrajmy. Z drugiej strony do psów by nie doszły, więc to nie było najmądrzejsze z mojej strony. Kajtować to w nieskończoność, czy... Dobra, wbijamy się. Dwa życia.
Dobra, kryształ, złoto. Z nimi już nie będziemy walczyć <laughs> dzisiaj. Dzięki bardzo za oglądanie. Mile widziana łapka w górę, subik i bawcie się dobrze. Na razie, cześć.